Julien, gratulacje z okazji pierwszej bramki w barwach Motoru. Kiedy ostatni raz strzeliłeś do siatki?
Strzeliłem bramkę w U19 w Lille jeszcze. Taka sama akcja. Zabrałem piłkę, dałem do boku i kolega, wtedy to był Divock Origi, rzutka i ja głową i strzeliłem bramkę. No, 5 lat temu czy 6 lat temu to było.
Dzisiaj trener wystawił Cię na środku obrony. Dobrze czujesz się na tej pozycji?
Tak, ogólnie dobrze się czuję na tę pozycję, tylko no powiem tak, dawno nie grałem i trochę było ciężko dzisiaj, ale cieszę się, że wygraliśmy.
Na pomeczowej konferencji trener powiedział, że jesteś gotowy grać nawet jako napastnik, byle tylko pojawić się na boisku.
Pokazałem <laughs> dzisiaj, że właśnie, że mogę tak napastnik, dobrze się zabrałem na bramce i chciałem lewą nogą, słabszą nogą. Nie, to tak się śmiejemy, ale mi się wydaje, że no, na każdej pozycji bym coś pokazał, nie? I dlatego z trenerem się śmiejemy, że na trening, że czasami mogę na napastnika wystąpić jak Piąty albo jak Filip mają problemy fizyczne, no to trener kiedyś mnie postawi.
Komu dedykujesz tego gola?
Moja rodzina, cała rodzina, moja żona, mojego dziecka, które właśnie niedawno się urodził i no, cała rodzina moja.
Dzisiaj również twoje pierwsze derby Motor Avia. Czuć było taką świąteczną atmosferę?
Było czuć, ale byliśmy bardzo skoncentrowani i tak nie rozmawialiśmy, że to Avia czy ktoś innego, tylko chcieliśmy wygrać ten mecz i dobrze, że 2-0 się skończyło.
Myślisz, że dzisiejszym występem wywalczyłeś swoje miejsce na ligę?
Ciężko to powiedzieć, naprawdę. Mamy dobrą drużynę, dobre chłopaki z tyłu mamy, ogólnie wszędzie mamy dobre, ale z tyłu też mamy bardzo dobre te chłopaki. Mi się wydaje, że może no, kilka punktów dałem pozytywnie, ale <laughs> walczę na co dzień na mojej pozycji i dzisiaj ciężko powiedzieć, naprawdę. Nie wiem, co mam powiedzieć na tym pytanie, bo walczymy codziennie na swoją pozycję.
A jak wyglądacie kondycyjnie? Jesteście w stanie grać tak środa, sobota na wysokim poziomie?
Tak. Ogólnie mamy dużo siły. Też jest tak, że nie mamy 11 chłopaki i później na ławce nie ma nikogo, nie? Też można robić zmiany, jak dzisiaj pokazaliśmy, ja nie grałem na przykład i dzisiaj grałem i 90 minut, dobrze. No, mi się wydaje, że mamy ludzi, żeby grać, nie?